Hej, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku News Flare, czyli serii krótkich filmów na temat tego, co aktualnie dzieje się w ekosystemie Flare, Songbird, a także w naszej polskiej społeczności Flare. I właściwie myślę, że od tego sobie tutaj będziemy mogli teraz zacząć, bo na Telegramie, na Telegramie tak, pojawiła się taka sytuacja, że znowu powiedzmy jedna osoba tutaj ubyła i też sporo osób zaczyna do mnie pisać, już pisało wcześniej, czy to tutaj właśnie w prywatnych wiadomościach, czy też na Twitterze, czy też na YouTubie, no i też wiele z was, wielu z was na pewno czeka na to, co tutaj dalej z tym będzie, bo tak jak wcześniej zapowiadałem, że jest na to konkretny plan, na to, żeby można było tą społeczność lepiej rozbudować, bo też były takie zarzuty, że my chcemy się jakoś tu ograniczać niepotrzebnie i, i że to nie idzie w dobrym kierunku. Jak gdyby to, że ta grupa została zamknięta, no to znaczy, że po prostu się ograniczamy i nikt nowy nie będzie mógł dołączyć, nikt się nie będzie mógł tutaj edukować, uczyć, rozwijać i tak dalej. A to nie jest prawda, bo ten plan jest dużo większy i powiem Wam tak, z uwagi na to, że naprawdę już sporo osób tutaj pisze na temat dołączenia do grupy, więc widzę, że to zainteresowanie jest dosyć duże, no i ludzie, no widać, że chcą dołączyć. No jak widać, tych miejsc tutaj nie jest za dużo, tak, bo tak jak było oryginalnie zapowiedziane, że będzie tysiąc osób, zamykamy przy tysiącu i nikt więcej nie dołączy, no tego się oczywiście trzymamy, no bo tu nie będziemy zmieniać reguł gry w trakcie trwania tej gry, więc żeby być uczciwym, to tak tutaj zostanie. Natomiast ten plan przedstawię Wam na piątkowym live'ie, tak? Na piątkowym, dzisiaj mamy poniedziałek, no to po prostu w piątek tutaj to będzie teraz trzeciego, tak? Trzeciego, dokładnie, trzeciego marca na tym live'ie powiem Wam dokładnie, jaki to będzie plan, jak to będzie wyglądało. Myślę, że warto i myślę, że to będzie uczciwe, fajne dla wszystkich, zarówno dla, dla tych, którzy, tu, którzy tutaj są na tej naszej grupie, jak i dla tych, którzy na nowo, dla tych nowych, którzy będą chcieli po prostu dołączyć do tej naszej polskiej społeczności. Więc myślę, że każdy tutaj wyniesie coś dla siebie i będzie to z korzyścią dla wszystkich. Także tak jak powiedziałem, w piątek Wam to przedstawię i teraz pracujemy nad tym, żeby ten koncept był dopracowany i żeby miał ręce i nogi. I druga taka jeszcze ciekawa kwestia, bo jak gdyby tych um, informacji takich bardzo istotnych odnośnie samego Flare tutaj nie ma, bo tak jak mówiliśmy ostatnio, był ten koncept ich demo przedstawione. Od tego czasu jak gdyby nie, nie wydarzyło się nic takiego bardzo um, znamienitego, można powiedzieć, tak? Natomiast to, co mogliście zaobserwować, to jest tak, tu akurat kolega Nebukadnezer e, takiego tweeta puścił odnośnie Solidity Fee, e, sorry, Solidity, solidifi App, tak? Odnośnie tego portfela solidifi. No i tu jest taka, taka ciekawostka, bo mm, oni jakby policzyli to, ile może wynosić ten szacowany airdrop. No i oczywiście wzięli pod uwagę ten najważniejszy czynnik, którego tam nie znaliśmy też wcześniej. On jest oczywiście tutaj, <laughs> zaraz wam to pokażę. Ale tak, mniej więcej dwa ponad, tak, dwa przecinek trzy miliarda tokenów, czy dwa przecinek cztery prawie, że tam miliarda, miliarda tokenów jest um, załapanych na ten, na ten airdrop, czyli bierze udział w tym poolu. I to, co jest ciekawe, zresztą tak jak też powiedziałem wcześniej, że może być taka sytuacja, że ta hype'owa Ta hype'owa wersja, którą tutaj tego symulatora przygotowałem, ona się może w pierwszych miesiącach pokrywać jak najbardziej. W sensie to, co będzie faktycznie, to się może pokrywać z tym, co widzimy w wersji hype'owej, a nie w tej wersji pesymistycznej oczywiście, albo tam w tej wersji mm, zbalansowanej, tak? Natomiast jak sami zobaczycie, no nie jest wypuszczona jeszcze ta wersja, mm, ta optymistyczna, jak gdyby taka optymistyczna, która właśnie, która będzie tą kombinacją podzieloną jak gdyby na to, co może być w tym pierwszym czy drugim miesiącu i tym, co będzie na, przez kolejne, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści miesięcy, tak? Ale mówię, taka, taka mała ciekawostka i to się bardzo, bardzo z tym pokrywa, czyli no na ten moment za pierwszy miesiąc, jeżeli to wszystko zostanie w takim układzie mniej więcej, nie będzie jakichś większych odchyleń, no to faktycznie ta hype'owa wersja powinna się z tym pokrywać, tak? Czyli za tysiąc tokenów yy, dostaniemy tutaj po tym pierwszym miesiącu trzysta dwadzieścia trzy, jeżeli dobrze oddelegujemy to raz, a dwa, jeżeli, jeżeli faktycznie tutaj udział w tym yy, deep poolu będzie, będzie taki, jaki jest. Dlaczego Wam o tym mówię, o tej symulacji? No dlatego, że tak jak też wcześniej tweetowałem na ten temat, jest w przygotowaniu, tutaj właściwie dwie rzeczy są w przygotowaniu, czyli pierwsza sprawa to jest ten symulator, który będzie w innej formie niż tutaj ten Excel, no bo ten Excel jednak jest taką ograniczoną formą, jakby nie patrzeć, bo trzeba go oczywiście pobrać i no, może nie jest to aż tak przejrzyste, może nie jest to aż tak, aż tak um, użyteczne, natomiast tak jak powiedziałem, ta platforma jest teraz w rozwoju i myślę, że już całkiem niedługo powinno być to skończone. Oczywiście nie jest to kwestia jednego dnia czy dwóch, ale też nie jest to kwestia kilku tygodni, więc myślę, że już całkiem, całkiem niedługo się z tym uda. No i tak jak też wcześniej zapowiadałem, ten F A Q dla, szczególnie dla nowych ludzi też jest w opracowaniu, ale będzie to też takie bardziej interaktywnej formie, nie będzie to tylko taki, wiecie, suchy, pusty P D F, myślę, więc tu też nad tym pracujemy, żeby to, żeby to po prostu miało ręce i nogi, wyglądało i było po prostu bardziej użyteczne dla wszystkich. Także myślę, że to tyle. Z tym Was zostawiam takie krótkie newsy z samego rana i dzięki Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się. Hej!